Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony spawaniu, a dokładniej pokażę Wam, jak w kilku prostych krokach nauczyć się spawania. Oczywiście nie jest to jakieś profesjonalne, nadzwyczajne spawanie, gdzie będziemy spawać na szczelność. Nie. Jest to spawanie takie, jakie potrzebujemy w naszych gospodarstwach domowych, jakie potrzebujemy w domu, przyspawać sobie kawałek nogi do krzesła, kawałek sztachety do płotu lub kółko przy autku swojego dziecka, chociaż większość samochodów już jest dla dzieci plastikowych, z tworzyw sztucznych, ale niektóre te lepsze jeszcze są metalowe, więc pokażę Wam, jak to w prosty sposób, w kilku krokach nauczyć się takiego szczepiania dwóch materiałów stalowych do kupy razem. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zasubskrybujcie. Jak Wam się będzie podobał ten materiał, dajcie łapkę w górę. Przechodzimy już do, jak to się mówi, robótek ręcznych. Zaczynamy. Na początek bezpieczeństwo, czyli musimy mieć jakąś przyłbicę, taką jak ta jest półautomatyczna, czyli już mamy ją na głowie, ale i tak musimy sobie szybkę tutaj opuszczać. Są jeszcze maski tak zwane ręczne, jak również są takie jak te, z tym, że już zupełnie automatyczne. W momencie, kiedy pojawia się pierwszy łuk od spawania, zaczynają się już przyciemniać i taka maska nazywa się już zupełnie całkiem automatyczna. I co musimy jeszcze mieć? Rękawiczki spawalnicze, jak również ubranie niepalne, spawalnicze, tak? Raczej w polarach staramy się nie spawać, ze względu na to, że ten polar w spawaniu będzie wyglądał jak sitko. Zakładamy wszystko sobie, zaczynamy tutaj od tej przyłbicy, zakładamy sobie rękawiczki, dopasowujemy, żeby to wszystko nam nie spadło z głowy. Teraz tak, zajmiemy się takimi tematami, jakie są rodzaje spawania. Takie podstawowe rodzaje spawania są trzy. Spawanie MIG-MAG, zwane półautomatyczne, to zależy od spawarki, automatyczne, półautomatyczne. Spawanie spawarką z elektrodą otuloną, czyli spawanie elektrodowe, w skrócie mówiąc. I jeszcze jest spawanie metodą TIG, ale dzisiaj nie będziemy się nim zajmować ze względu na to, że w naszych garażach, w naszych domach zazwyczaj są właśnie spawarki tego typu, czyli elektrodowe lub takie jak tutaj mamy MIG-MAG. Więc pokażę w kilku prostych krokach, jak możemy szybko nauczyć się takiego spawania. Zaczniemy od spawarki MIG-MAG. Przede wszystkim najpierw, zanim cokolwiek będziemy szczepiać, bierzemy sobie kawałek metalu podobnej grubości do tej, jaką chcemy sobie łączyć.
I musimy, zaraz tutaj taki kawałek metalu sobie wezmę, kładziemy sobie zawsze gdzieś z boku. Musimy mieć z takiej spawarki przypiętą masę. Tutaj akurat u nas, tu gdzie jestem, czyli na ślusarni, jest duża spawarka, jest to Bester Maxter 450 z chłodzeniem, rzadko występująca w domach, w garażach. Natomiast zasada takiej spawarki do spawarki mniejszej jest dokładnie taka sama. Pierwsze, co musimy zrobić, to tak, musimy, wiadomo, odkręcić gaz, który w momencie spawania pomaga nam rozkładać ten spaw, żeby no, on nie był porowaty, tak? Czyli odkręcamy sobie gaz, włączamy spawarkę i co robimy? Musimy ją dostroić, czyli po to bierzemy sobie ten kawałek metalu, czy tam no, podobny do tego, co chcemy sczepiać i sprawdzamy, czy jest dobrze dostrojona spawarka. No nie ukrywam, my mamy akurat już dostrojoną, natomiast zasada jest taka, że w momencie, kiedy przykładamy sobie tutaj uchwyt do metalu i włączamy spawanie, nie powinniśmy słyszeć żadnych takich strzelań drutu, który nam wychodzi z podajnika. Nie powinno być słychać też samego takiego łuku jakby z plazmy przetopienia. Musi być wszystko w takich proporcjach, tak? Czyli troszeczkę iskier, ale widzimy, że ten drut sobie nam spokojnie wychodzi na materiał, tak? Nie roztapia się jeszcze przed materiałem. Jeżeli by się roztapiał przed materiałem jeszcze dużo wcześniej, musimy zwiększyć posuw drutu. Natomiast gdyby uchwyt nam zaczął strzelać, czyli aż zaczęłoby nam podnosić uchwyt, czyli mamy za dużą dawkę właśnie posuwu drutu. Wtedy musimy zmniejszyć, tak? Więc no ja już nie będę tutaj sobie poprawiał, tak? Bo już mamy ustawioną maszynę. Natomiast prostszy spaw, łączymy dwa metale ze sobą. W jaki sposób? Zawodowcy to już powiedzą, że jest metoda na kołyskę, jest metoda na kółeczko. No różne są metody. Każda jedna jest w jakiś sposób do jakiegoś innego rodzaju spawania jak najbardziej ok. Ale dla nas wystarczy w najprostszy sposób przyłożyć sobie taki uchwyt pod kątem około 45 stopni, tak? Przykładamy go sobie, opieramy tutaj łuską, akurat mamy brudną łuskę, już ją wyczyścimy sobie też, o, już wyczyściliśmy. Przykładamy sobie tutaj do materiału sobie tak pod kątem 45 stopni, no i Zaczynamy sobie spawać. Oczywiście musimy sobie tutaj maskę opuścić, żebyśmy się nie naświetlili, żebyśmy później przychodząc do domu nie mieli takiego złudzenia i wrażenia, że w naszych oczach jest dużo piasku. Więc po to jest ta maska ochronna, aby się nie naświetlić. Więc opuszczamy sobie i co? Wciskając, jak wciśniemy, zrobi nam się łuk tutaj spawalniczy. I powolutku przesuwamy sobie, ale możemy się cały czas opierać tą łuską o materiał. To jest najprostsza metoda nauczenia się takiego szczepiania dwóch materiałów. Nie mówię o profesjonalnym spawaniu, to jest tak, jakbyśmy chcieli coś w domu sobie szczepić dwa materiały. Jedziemy. I przesuwamy, przesuwamy sobie po materiale. Nie musimy nic zrobić, tylko przesuwamy cały czas do przodu. Słyszymy tak, jak maszyna nam syczy, czyli idealnie jest ustawiona. Nie robimy zbędnych ruchów, tylko i wyłącznie przesuwamy, tak? Proszę. Prosty spaw, ale elegancko trzyma. No fakt, że tutaj no, nie skupiałem się nad tym nadzwyczajnie, ale no, nikt w domu nie będzie się skupiał, żeby to wyglądało idealnie, tak? Szczepiło dwa materiały, szczepiło. Jak widzimy z drugiej strony jest, jakby powiedzieć, taka aureola, czyli inaczej mówiąc wtopił nam się jeden materiał w drugi, więc jak najbardziej jest to spięte, że nie powinno nam to się rozerwać. I to jest taka najprostsza metoda, aby nauczyć się, nazwijmy to, szczepiania dwóch materiałów, tak? Nie przesuwamy, nie staramy się podnosić, bo nasza ręka nie jest jeszcze przyzwyczajona do uchwytu, więc oprzyjmy sobie ten uchwyt o materiał i przesuwamy sobie, przesuwamy po linii prostej. Przy spawaniu półautomatycznym, czyli takim MIG-MAG, nasz materiał, czyli ten przetop, sam się rozkłada praktycznie. To mówię, nie jest spawanie na szczelność, nie jest spawanie na rentgen, więc takie spawanie jest dla nas wystarczające. I naprawdę nie musimy kombinować. Gdyby nam się ręka trzęsła, bo stresujemy się przy pierwszym spawaniu, oprzyjmy sobie tą rękę, niech nam ona odpoczywa. Tylko pracuje palec, który tutaj wciska nam, nazwijmy to pistoletem. To jest swoistego rodzaju taki pistolet. I przesuwamy, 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 przesuwamy. Gdy już dojdziemy do większej wprawy, wtedy możemy nauczyć się już tak zwanej kołyski, czyli jedziemy sobie po materiale lewo, prawo i też się przesuwamy wtedy, tak? Lewo, prawo sobie wtedy jedziemy i przesuwamy sobie materiał, tak? I to jest już, że tak powiem, krok dalej od tego naszego pierwszego spawania. Pokażę Wam, jak to wygląda z kołyską taką. Szczepimy sobie teraz tutaj kolejne dwa materiały. Teraz będziemy spawać, tak jak mówiłem, na kołyskę, na łódeczkę, różnie to nazywają.
I to jest spawanie takie na łódeczkę. Tak, ono jest ładniejsze, to troszeczkę mi tutaj uciekło. Natomiast jest ładniejsze od tego podstawowego, ale no już trudniejsze w wykonaniu, bo musimy już troszeczkę ręką popracować sobie. Więc no to już jest taki bardziej zaawansowany spaw. Natomiast tak jak powiedziałem, w domu interesuje nas taki podstawowy, czyli trzymamy kąt 45 stopni na składaniu i jedziemy sobie powolutku, powolutku, powolutku tutaj w kierunku do, że tak powiem, spawacza. Jedziemy, jedziemy i to nam w zupełności na początek wystarczy. Teraz odłożymy sobie już tutaj tą spawarkę półautomatyczną, czyli tam MIG-MAG spawanie i zajmiemy się spawaniem elektrodą otuloną, czyli spawarki, które nasi dziadkowie mieli, nasi ojcowie mieli, gdzieś zawsze po garażach są pochowane. Spawanie spawarką elektrodową jest odrobinę trudniejsze niż spawanie metodą MIG-MAG ze względu na to, że no tutaj nie mamy wysuwu drutu, tu już pracujemy w większości ręką, więc no jest odrobinę trudniejsze, natomiast nie jest nie do wykonania, gdyż też pokażę taką prostą metodę, jak taką spawarką się posługiwać. Też musimy ją sobie dostroić zawsze. Tutaj już nie mamy czegoś takiego jak posuw drutu i ustawianie mocy spawarki. Tu mamy tylko i wyłącznie prąd, jaki podajemy, tak? Bo czy w jednej, czy w drugiej spawarce mamy regulację wyrażoną w amperach. Tutaj spawarka jest akurat podręczna, inwertorowa. Zazwyczaj w domach mamy spawarki, które są transformatorowe, czyli 30, 40, 50 lat do tyłu. Ta już jest, no fakt, że wysłużona widać, ale jest to spawarka inwertorowa, czyli prąd, który nam daje, jest wytwarzany już z elektroniki, a nie z transformatora, które kiedyś, tak jak mówię, nasi dziadkowie skręcali blachy do kupy, wszystko tym, drutem owinięte. Nie, to już jest spawarka nowocześniejsza, tak? Czyli inaczej mówiąc, również prościej nam się nią spawa. Takie spawarki, no to jest akurat jakaś markowa spawarka, tak? Troszkę droższa. Natomiast są spawarki na rynku, które możemy kupić za 700-1000 zł inwertorowe, no to wiadomo Chińczyki, tak? Ale do takiego prostego szczepiania, nazwijmy to już nawet nie spawaniem, nazywajmy, jak najbardziej się nadają. Już mam dobrany tutaj prąd akurat do materiału. Tutaj akurat mamy materiał, to co wszystko spawamy, jest to grubości 4 mm, więc prąd mamy dobrany na poziomie 110 amper. Tak jak w spawaniu MIG-MAG musimy mieć też masę zapiętą do materiału, który spawamy. Tak samo tutaj w spawarce elektrodowej, inwertorowej również musimy mieć masę zapiętą. Mamy tutaj zapiętą akurat do stołu, bo stół jest cały metalowy, więc no, łatwość przejścia prądu jest bardzo duża, więc może tak zostać jak jest. I co? I tutaj mamy już uchwyt prosty. No fakt, że tu jest, no akurat stary mamy uchwyt, no taki mają akurat tutaj na ślusarni. Natomiast mamy elektrodę i mamy uchwyt, tak? Uchwyt jest prosty, sprężyna, która trzyma nam elektrodę i to jest cała filozofia. Przy spawaniu spawarką elektrodową największą uwagę zwracamy przede wszystkim na elektrodę. Elektrody są różne, są zasadowe, są różnego rodzaju z różnymi domieszkami tutaj otuliny. Natomiast my używamy takiej no, podstawowej, nazwijmy to standardowej, tak zwane dawniej, nikt nie mówił, że to jest taki rodzaj czy taki, tylko wszyscy znali takie elektrody, które się nazywały ER146. I jakbyśmy powiedzieli naszemu ojcu, naszemu dziadkowi, to wszyscy wiedzieli, o czym to jest mowa wtedy, tak? Używamy tutaj właśnie takiej elektrody, jest to elektroda najbardziej uniwersalna, czyli w zasadzie do każdego rodzaju stali, więc nie powinno być problemów ze szczepianiem. Zaczynamy. Spawanie taką spawarką to nie jest tak, że możemy sobie już przyłożyć, bo przykładając elektrodę w momencie, kiedy mamy spawarkę włączoną do materiału, zaczyna nam się wytwarzać łuk, który nam już topi tutaj elektrodę. Zaczynając spawanie, musimy trzymać sobie w powietrzu i musimy stuknąć tą elektrodą w materiał, żeby nastąpiło, no nazwijmy to takie zwarcie, tak? I wtedy zaczyna się robić przetop. W tym wypadku, trzymając uchwyt, działamy podobnie jak półautomatem, czyli mamy możliwość jechać sobie prosto lub łódeczkę na okrągło, tak? Zaczniemy od tej metody prostej, tak jak we wcześniejszym tutaj urządzeniu pokazywaliśmy. Będziemy sobie jechać po szczelinie i do tyłu będziemy, to znaczy do tyłu, no akurat w tym wypadku do tyłu, tak? Będziemy się przesuwać. Nie możemy zbyt szybko przesuwać się po materiale, ponieważ no, nie zdąży nam wtedy elektroda się roztopić i nie złączy nam tego materiału. Jak będziemy zbyt wolno, zrobimy znowuż tutaj dziurę w materiale. Więc to musimy robić tak, że trzymając lekko przyciśnięte do materiału, jak czujemy już pod ręką, że zaczyna nam ręka uciekać, leciutko się przesuwamy wtedy do tyłu, a najlepiej będzie, jak pokażę to. Także zaczynamy.
I jak nam elektroda zaczyna uciekać, przesuwamy się delikatnie do przodu, do przodu. Tutaj też możemy sobie, tu już nie trzymamy kąta 45 stopni, tu zbliżamy się do takiego 90, 67, 70 stopni i to jest nasz taki kąt docelowy, tak? O. I mamy tutaj pospawane, tak jak mówiłem, z pociągnięciem do tyłu. Nie widzimy od razu już naszego spawu, widzimy otulinę, która jest na spawie. Więc potrzebujemy jakiegoś młoteczka, czy tam kombinerek i musimy sobie puknąć ten materiał i wtedy nam odejdzie otulina i widzimy już spaw, tak? No nie jest to piękny spaw, bo mówię, no tutaj nie przykładamy się do tego, chcemy pokazać po prostu, jak w prosty sposób szczepić ze sobą dwa materiały, tak? Pokażę teraz jeszcze drugą metodę. Weźmiemy sobie świeży materiał. O, zapniemy sobie. Założymy sobie elektrodę troszkę mniejszej średnicy, bo ta elektroda, którą mieliśmy, była no może troszeczkę za gruba do tego materiału, bo to była czwórka. Teraz mamy 3,25 elektrodę i nie będziemy już, tak jak w pierwszej wersji, jechać po materiale. Teraz będziemy już jechać z boku materiału troszeczkę, tego naszego kanału, który chcemy zaspawać, tak? Będziemy leciutko się przesuwać, ale bokiem i leciutko taką łódeczkę już będziemy sobie wykonywać. I zobaczymy, porównamy, który spaw jest ciekawszy. Zaczynamy. Ten na pierwszy rzut oka spaw od razu widać, że jest bardziej przetopiony, czyli jest głębiej w materiał wszedł, który spawaliśmy. Teraz sobie tutaj weźmiemy, oczyścimy z otulinki. No tutaj nam troszeczkę gorzej, bo ze względu na to, że mamy bardziej wtopiony materiał, więc otulina lepiej trzyma. O, już nam odchodzi elegancko. I tu mamy już ładniejszy spaw, tak? Ale to jest już spawanie takie bardziej, trzeba już rękę mieć bardziej opanowaną. Że na samym początku naszej drogi ze spawaniem nie polecałbym tego rodzaju spawania, ze względu na to, że no do tego już musi się troszeczkę ręka wyćwiczyć. Natomiast teraz pokażę Tą naszą pierwszą metodę, ale już właśnie tą elektrodą bardziej dopasowaną, czyli 3,25 do materiału, jakim jest czwórka, tak? Nigdy nie stosujmy też zbyt dużych elektrod, ponieważ nie będziemy w stanie rozprowadzić przy niższym prądzie tak grubej elektrody, tak? Nie może być też za cienka, bo ten materiał za szybko nam będzie wtedy uciekał. Pokażę tą najprostszą metodę jeszcze raz tutaj na składaniu, jak to będzie wyglądało już elektrodą 3,25. Zaraz sobie oczyścimy. Tu już, o, oczyściliśmy sobie. I co? Spaw już jest ładniejszy. A dlaczego jest ładniejszy? Ze względu na to, że mieliśmy elektrodę bardziej dopasowaną już do grubości materiału, tak? Natomiast nic nadzwyczajnego nie robiłem, tylko tak jak pokazywałem już wcześniej, jechaliśmy sobie taką metodą, tą najprostszą. Ale żeby mieć większe czucie, jeszcze dołożyłem takie pulsacje elektrodą, co dało nam lepsze wtopienie w materiał i lepsze rozłożenie się materiału wtedy, jak tak robiliśmy. Także przesuwamy sobie powolutku i możemy sobie kąt, tak jak mówiłem, 65, 67 stopni do 90 w zasadzie. Tak możemy jechać, możemy sobie tak robić i powolutku sobie przesuwamy się, przesuwamy się i ładnie nam się wtedy materiał wtapia, tak? To są takie najprostsze metody i rodzaje łączeń dwóch materiałów stalowych ze sobą za pomocą właśnie takiego rodzaju spawarek, jakim jest MIG-MAG lub spawarka elektrodowa. Przy spawarce elektrodowej, podsumowując, pamiętajmy przede wszystkim o grubości elektrody, tak? Pokazałem porównanie grubszej elektrody do cieńszego materiału, gdzie nam gorzej wygląda spaw, jak również elektrody już dostosowanej do tego rodzaju materiałów i wtedy ten spaw zupełnie wygląda inaczej. Pokazałem dzisiaj akurat taką najprostszą metodę sczepiania. Uważam, że każdy jest w stanie się tego nauczyć, nie wolno się przede wszystkim tego bać. I uwaga, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, pamiętajmy o ochronie naszej twarzy, o ochronie naszych rąk, tak, naszych nóg. Także miejmy dopasowane ubranie do rodzaju robót wykonywanych. I co następne, nigdy, żebyśmy nie mieli wilgotnych rękawiczek przy spawaniu elektrodowym. Ze względu na to, że między właśnie masą a tym uchwytem, który trzymamy, przepływa prąd, więc gdybyśmy wilgotną rękawicą złapali jeden element i drugi, automatycznie przez nas by przechodził prąd.
i byśmy poczuli lekkie wstrząsy na początku. Więc na to uważajmy. Następna rzecz, jak już spawamy elektrodowo i obijamy sobie tą otulinę, która była na wierzchu spawu, zawsze uważajmy na oczy, obijając ją, nie wiadomo gdzie nam odprysk może uderzyć, tak? Może uderzyć nas w oko, może uderzyć nas gdzieś w usta, w twarz, tak? Także z tym zawsze uważajmy. Przy spawaniu metodą MIG-MAG no mamy już mniej takich uwag, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, gdyż no nie mamy tam ani otuliny po spawie, ani nie ma jakichś innych zagrożeń niż są w spawarce elektrodowej. Przy spawaniu automatem, czyli półautomatem, czyli inaczej mówiąc metodą MIG-MAG, zawsze miejmy znowuż, zwracajmy uwagę na iskry, tak? No, iskry są w jednym, iskry są w drugim. Przy spawaniu elektrodowym, jeżeli już przyłożymy materiał, no jest dość mało tych iskier. Przy spawaniu półautomatem, wydaje mi się, zawsze jest ich troszeczkę więcej, więc uważajmy. Nigdy nie róbmy tego przy naszych dzieciach, nigdy nie zapraszajmy dzieci do prac związanych właśnie ze spawaniem, gdyż no, one jeszcze nie są ani przyzwyczajone do różnego rodzaju zagrożeń, jak również nie zdają sobie sprawy z takich zagrożeń, jakie mogą je czekać przy właśnie takich rodzajach wykonywania robót, tak? Więc z tym zawsze uważajmy. Wydaje mi się, że pokazałem tutaj podstawy takie. Gdybyście chcieli poznać większe, bardziej zaawansowane techniki, może już ja nie będę, że tak powiem, nauczycielem. Bardziej jestem w stanie opowiedzieć to, co już prawdziwi zawodowcy robią i pokazać Wam właśnie, jak tacy prawdziwi zawodowcy spawają, na przykład na szczelność, tak? Gdyż jesteśmy właśnie tutaj w zakładzie produkcyjnym, akurat na ślusarni, gdzie akurat odbywa się spawanie na szczelność, tak? Więc tutaj osoby pracujące naprawdę są w stanie nam pokazać ciekawe rodzaje spawania, jak również wtapiania materiału, żeby nam to wszystko trzymało się po pierwsze, po drugie, żeby było szczelne. Także zapraszam Was do kolejnego naszego odcinka, który zrobimy już z zawodowcami, gdyż ja nie jestem zawodowcem. Starałem się Wam pokazać, tak jak powiedziałem, tą podstawę, żebyście mieli umiejętności do wykorzystania urządzeń, które posiadacie we własnych garażach. Dziękujemy bardzo za oglądanie.